Witamy Cię, Michale, w pięknym, słonecznym dniu przy Twoim pomniku. Kilkanaście lat temu organizowaliśmy tutaj jako bracia Sawczyńscy imprezę Ełczanie ich pasje. Ty byłeś tym patronatem w tym parku, gdzie spotykali się rzeźbiarze, malarze, garncarze, a więc byłeś patronatem tej naszej imprezy. W tym roku obchodzimy dwudziestopięciolecie pracy społecznej. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku debiutowałeś i sławne Twoje słowa: uczym się rozumu z tego, co w książkach jest napisane pożytecznego. A więc można powiedzieć, jesteś nauczycielem. Nauczycielem, tak jak są nauczyciele dzisiaj w szkołach, którzy też z książek uczą młode pokolenie, jak tutaj mego wnuka, żeby ta świadomość obywatelska i Twoja historia u nas na Mazurach nie zaginęła. Mamy Ci dzisiaj szczególną niespodziankę, ale to za momencik. Wesoło, wszyscy, wszyscy wesoło, śmiało. No tu wjeżdża i polotki pociągu. Oto ta niespodzianka, o której mówiliśmy. Michale, zostałeś bohaterem Warmii i Mazur na stulecie Polski Niepodległej. Jest to piękny pociąg. W swoich pamiętnikach opisywałeś podróż z Ełku do Pasymia. Czarny rumak ziejący parą. Ja powiem troszkę inaczej, Michale. To było kiedyś. Dzisiaj jest troszkę inaczej. Dzisiaj świat się zmienił. Powiem tak. Pociąg jest rzeczą szczególną, który łączy bardzo wielu ludzi na całym świecie. Michale, nie ma już pary, nie ma już dymu i ten pociąg nie robi ciuch, ciuch, ciuch. Ale w tym pociągu, Michale, jest twój duch. I dzięki pracownikom regionalnym będzie można u konduktora wziąć poezję w czasie podróży i przeczytać. Tak to, Michale, jest na świecie, że przemiany idą nieustannie. I tutaj bracia Sawczyńscy chcą złożyć życzenia, a komu jeszcze, to proszę zobaczyć.
Przede wszystkim wszystkim kolejarzom, przewozom regionalnym, którzy doprowadzają do tego, że kolej tu nie upada, a zaczyna wzrastać i widzimy coraz więcej pociągów w naszym regionie. Wszystkim służbom pracującym jeszcze tutaj na kolei, energetyki, dawnej parowozowni, z którymi utrzymujemy kontakt i myślę, że to nie ostatni pociąg, który tu zawita w Ełku. Wszystkiego dobrego.
Pracownikom Polskich Linii Kolejowych, no i pracownikom przewozów regionalnych tutaj w Ełku.
I wypijemy tutaj zdrowie symbolicznie wszystkich kolejarzy, żeby im się dobrze współpracowało i na cześć tego pociągu po symbolicznej lampce.
Także mój wnuk. A więc sto lat dla tych, którzy działali na rzecz, żeby ten pociąg tak piękną nazwę utrzymał, Michała Kajki. Jeszcze raz sto lat. Mój wnuk Wiktor, który podróżował pociągami i dzisiaj w tej chwili symbolicznej, pierwszy raz jako młode pokolenie, co Wiktorku, kogo witasz?
Mm.
<laughs> Popatrz.
Pociąg Michała Kajka.
Michała Kajki, tak, naszego tutaj wieszcza, który pisał poezję i no miał złote ręce. Czekaj.